Tusk chce rekonstrukcji rządu. Będzie mniej ministrów. Donald Tusk podczas wtorkowej konferencji prasowej ogłosił, że jego rząd wymaga rekonstrukcji, a projekt zostanie przedstawiony już po wyborach prezydenckich. Pauza. Będziemy mieli nie jeden z największych rządów w Europie, tylko jeden z najmniejszych rządów w Europie, jeśli chodzi o strukturę rządu, zapowiedział premier. Donald Tusk wytłumaczył, że budowanie wielopartyjnej koalicji nie było prostym zadaniem. W ciągu tych miesięcy okazało się, że w niektórych sprawach mamy różne poglądy i to był jeden z powodów, dla których ten rząd jest tak duży, mówił. Rekonstrukcja rządu. Tusk zapowiada zmiany. Premier podkreślił, że nową strukturę rządu zaakceptuje już nowy prezydent, którego Polacy wybiorą w majowych wyborach. Dodał, że zmiany w rządzie nie obejdą się bez oczywistych konsekwencji personalnych. Nie, że ktoś wyleci za karę, tylko będzie na pewno mniej ministrów i nie wiem, czy ci, którzy mówią o tym głośno publicznie, czy oni zgłaszają się do tej rekonstrukcji jako autorzy czy ofiary, ale to zobaczymy po czerwcu, doprecyzował. Tusk odniósł się także do działań prezydenta USA Donalda Trumpa, który zagroził Unii Europejskiej nałożeniem ceł. Jeśli administracja waszyngtońska uzna, że potrzebne są bariery celne, ja nie wierzę, żeby w to wierzyli, ale jeśli uznają, że na jakiś czas czy z jakiegoś powodu potrzebne są jakieś bariery celne z UE, to UE musi odpowiadać podobnie. Nie ma wyjścia, wyznał. Premier dodał, że Stany Zjednoczone są naszym przyjacielem i należy unikać agresji i niepotrzebnych gestów, zachowując jednak szacunek do siebie i odpowiadając w sposób adekwatny. Gdyby ktokolwiek chciał nałożyć cła na jakieś państwo europejskie, to oznacza to nałożenie cła na UE i w związku z tym nie będziemy musieli się zbierać i tygodniami debatować. KE ma pełne upoważnienie i zaufanie nas wszystkich, by podjąć stosowne decyzje, zauważył.